Cześć, jestem Aguś i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry twelve Locks Vlad and Niki. Tak się nazywa ta część. I dzisiaj już jestem gotowa, żeby ruszyć dalej z puzzlami. Chwilę pograłam przed odcinkiem, zdobyłam dwa i pół tysiąca monet. Myślę, że to było wystarczająco, no właśnie, bo pi-, drugi poziom kosztował tysiąc monet, więc myślę, że dzisiaj możemy sobie już tam pójść bez dalszego przeciągania. Jeśli wam się spodobał ten odcinek, koniecznie zostawiajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem. Koniecznie z dzwoneczkiem, żeby nie pominąć powiadomień o innych filmach. A ja już zaczynam historię. Cześć, nazywam się Vlad. Dzisiaj pokażę wam, jak szybko mogę jechać moją ciężarówką. Czyim mądrym pomysłem było to, żeby zamknąć moją ciężarówkę na te wszystkie zamki? <laughs> Okej, czyli tutaj mamy przykład brata trolla. Y, a, zobaczcie, w ogóle to wygląda jak jakaś kasa. Bardzo ciekawie. Tutaj mamy, y, ciężarówkę Vlada. Myślałam, że dzieci nie mogą prowadzić ciężarówki, ale najwyraźniej w tej grze troszeczkę inaczej to działa. Tutaj mamy, zobaczcie, znowu przypięty samochód na, y, y, łańcuchu do, y, słupka. Co my tu mamy? Jakieś zabawki? Ale ta zabawka tylko się obraca. Mamy, mamy w butelce klucz, ale jakoś będę musiała się do niego dostać. I mamy te kulki. Nie wiem, czy to są te same kulki, co w poprzednim odcinku były w misce, ale spróbujemy coś z nimi zrobić. Tutaj mamy co? Okej, to chyba jest memory. Wydaje mi się, że to musi być memory. Okej, tu mie-, mieliśmy uśmiech. Serduszko było chyba tutaj. Okej. Pewnych symboli jeszcze w ogóle nie widziałam, ale na szczęście wcale nie jest tak trudno. Klucz był tutaj? Klucz był tutaj, dobra. I mamy rozwiązaną zagadkę. Nie wiem jak wy, ja bardzo lubiłam zawsze grać w memory. Mamy pierwszy klucz, to już sukces. Okej, tu mamy tego małego dzieciaczka, który cieszy się, gdy wejdziemy w krzaki. O, tu jest kod trzy dziewięć siedem jeden. Czyli to będzie ten kod? trzy dziewięć siedem jeden? Nie. A, tutaj jest jeszcze jeden. trzy dziewięć siedem jeden. Dobra, mamy pierwszy kod odblokowany. Kwiatek możemy wrócić na miejsce, chociaż co się stanie jak od... O! Dobra, mama nie jest zbyt zadowolona, że yy, próbujemy przestawiać jej kwiatki. Mamy opony. Czy to na pewno są opony? Mogę wziąć tylko dwie. I tutaj mamy jakiś obrazek z symbolami. Dobra, musimy zapamiętać ten symbol. Pieniążek! Zdobyłam kasę! Dobra, zamknijmy drzwi do domu, żeby mama nie krzyczała, że będzie przeciąg. E, hmm. Czy to muszę umieścić tutaj te kolory? Czerwony, y, niebieski i zielony. To chyba nie jest to, co powinnam tutaj zrobić, ale to może być jakaś podpowiedź. Tu mamy...
Dziwny kod, ale nie... A, chyba kojarzę! No właśnie, tu jest ten kod, czyli ten kod nie był wcale do odblokowania zamków, tylko odblokowania kolejnej zagadki. To była taka wskazówka. Czy to są piły? Co, co ja mam tutaj zrobić? A, muszę przejść. Prawdopodobnie nie dać się tym zębatkom przeciąć. Dobra. Spróbujemy zrobić to... Oj. Czyli bardzo, bardzo daleko muszę się utrzymywać, żeby nie, nie zahaczyć. I szybko. Okej, okay, jestem bezpieczna. Upsi. To mi chyba chwilę zajmie. To jest takie, wiecie, że trzeba to wykonać naprawdę sprawnie. I do, dobrze się ustawić. Okej, to może być ta chwila. Agu? Okej, mamy w takim razie kuleczkę po drugiej stronie. To w ogóle był jakiś, jakiś celownik w ogóle. I mamy zębatkowy klucz. I mamy znowu świnkę. I kolejny kod osiem dwa trzy dziewięć. Do świnki wrzucimy pieniążka. A, myślałam, że wrzucę pieniążka, ale dobra, wpiszmy kod osiem dwa trzy dziewięć. To musi być ten kod. osiem dwa trzy dziewięć. Mamy w takim razie odblokowany kolejny kod. Co my tutaj dalej mamy? Jeszcze zastanawiam się, co z tymi klockami tutaj. No bo raczej to nie są te kółeczka. Będę musiała jeszcze to pomyśleć. A może kółeczka są tutaj? Nie, to też nie jest to. Czyli w takim razie idziemy dalej. Mamy kolejny samochodzik, któremu może trzeba domontować opony. No właśnie, dlatego mogłam wziąć dwie opony. O, o, jak tu się poruszać? Okej, muszę unikać w ten sposób, przeciągając jakby myszką w ucieczce przed kamieniami. Czy na końcu trasy będzie klucz? Myślę, że wkrótce się przekonamy. Ciekawe, jak długa jest ta minigierka. Dalej, dalej, samochodziku Agu. Idzie mi całkiem nieźle, póki co ani razu nie trafiłam w ścianę, co nie było też takie trudne. Ale tak, mamy metę, a na mecie jest klucz. Doskonale udało się. W takim razie to mamy rozwiązane. Mamy młotek. A, chyba rozumiem. Musimy wrzucić pieniążka i wziąć. Tylko co? Czuję, że będę potrzebowała wszystkie rzeczy. Weźmy nożyczki. Może znajdę więcej pieniędzy. Mam nadzieję. Dobra, Vlad się cieszy. Myślę, że jest dobrej myśli, jeśli chodzi o to. Co możemy zrobić tutaj? Nie mam pojęcia jeszcze, jak wydostać ten klucz. Może rozbić butelkę? Hmm, co mogę tutaj...
Hej, Vlad!
Przepraszam, mamo! Nie chciałam. Może szybę? Może tutaj coś... Świnkę! Rozbijmy... Świnkę? Nie... Okej? Dobra, rozbijam świnkę. W takim razie mogę kupić jeszcze kolejne rzeczy. Myślałam już przez, przez moment, że ta świnka jest pancerna i nie da się rozbić, ale okej. Mamy pieniążka na to, żeby kupić sobie baterię. Jeszcze nie mam pojęcia, do czego ona się przyda, ale mamy też pieniążka, żeby kupić sobie klucz. Więc w tym momencie wykupiliśmy cały sklep e, Nikiego i możemy przejść dalej. Dobra, zobaczmy, co możemy zrobić nożyczkami. Hmm, może obciąć roślinkę znowu. Patrzcie!
Możemy przystrzec żywopłot. Okej. Mama pewnie nie będzie szczęśliwa z tego powodu, ale rozweseliliśmy naszego braciszka, więc to już jest jakiś plus. Tutaj jeszcze to pozostaje trochę tajemnicą. Mamy kulki. Okej. Chyba, chyba to jest rozwiązanie, tylko w jakiej kolejności one mają iść? Czerwona? Zielona? Niebieska? I żółta? To chyba nie jest ten kod tutaj. One, widzicie, świecą się na czerwono w tym miejscu. Sprawdźmy w takim razie różne pozycje dla czerwonej. Zobaczymy, czy ona, wiecie, czy ta lampka się zaświeci na zielono w momencie, kiedy damy we wszystkie miejsca. Tak! Czyli musimy metodą prób i błędów znaleźć odpowiednie miejsce dla nich. Czyli chyba zielona będzie w środku, dokładnie, niebieska może być tutaj i jeszcze tylko żółta. Dobra, mamy kolorowy kulkowy kluczyk. Czy to znaczy, że mamy wszystkie klucze? Sprawdźmy. Chociaż nie, mamy jeszcze baterię, więc coś jeszcze tutaj na pewno będę musiała pokombinować. Ale spróbujmy najpierw podblokowywać te zamki, które już w tym momencie mamy, yy, do których mamy klucze. To nie, a, to nie jest ten klucz, tutaj jest ten klucz. Brakuje mi jeszcze tutaj do klapy. O! Okej, w środku były zabawki. Mamy klocki i misia. I chyba tylko klocki mogę mieć. Tylko gdzie ja mam je użyć? Tutaj! Okej. Vlad i Niki? A, trzeba jeszcze odpowiednio ustawić w odpowiedniej konfiguracji. Okej, to był dość specyficzny kod. Zdolne chłopaki wymyślili sobie taką zabawę. Mamy jeszcze baterię i dwie kłódki do odblokowania. Teraz tylko dowiedzieć się, do czego bateria służy. No właśnie, chyba, chyba ogarnęłam, że ta zabawka, myślałam, że ona zrzuci ten klucz, ale póki co tylko sobie jeździ. No dobra, liczę na nią, że w końcu pojedzie w dobre miejsce. A może muszę ją obrócić? Okej, teraz rozumiem. Czyli my musimy pomóc tej zabawce zrzucić tą butelkę. W drugą stronę mogłoby być łatwiej, ale skoro już zaczęłam w tę stronę, to już dokończmy. Okej, zwłaszcza, że mogę odwrócić w drugą stronę również. I mamy żółty kluczyk. Doskonale! W takim razie pozostaje tylko brązowy i nie mam zielonego pojęcia, skąd go wziąć. Czy my tutaj wszystko już otworzyliśmy? Jeszcze jest palma. Czy możemy jakoś naszego brata... Dobra, dobra, sorry mamo, sorry mamo. Już, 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 już. To mamy rozwiązane. To też mamy rozwiązane. Czy tutaj wszystko już jest ogarnięte? Hmm. Kokosy? O, kokosy! Tak mi się wydawało, że tylko na jednej palmie kokosy były w ogóle widoczne. W takim razie możemy sprawdzić, jak działa ciężarówka Vlada, bo mamy odpalony samochód. Bez kluczyków oczywiście, bo to samochód bez kluczyków się odpala. Hurra! Odblokowaliśmy moją ciężarówkę! Dzięki za pomoc w znalezieniu wszystkich kluczy!
I w ten oto sposób kończymy drugą część chyba z czterech. Okej, tutaj będą cztery części. No ale niestety dzisiaj nie mogę was zabrać do kolejnej części, e, a prawdopodobnie idziemy na plażę. Muszę najpierw zdobyć monety. Więc jeśli wam się podobał dzisiejszy odcinek, koniecznie zostawiajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby nie pominąć innych filmów, zostawcie koniecznie dzwonek. E, widzimy się w kolejnym odcinku na plaży. Tak idealnie, wiecie, teraz jest tak szaro, jesiennie, deszczowo, więc dobrze będzie trochę odpocząć na plaży. Napiszcie, jaka u was dzisiaj pogoda, bo u mnie wcale mnie nie rozpieszcza to słońce. Nie ma go w ogóle tak naprawdę. No ale mimo wszystko mam nadzieję, że gdzieś tam to słońce wam wewnętrzne świeci, że będzie wam y, miło dzisiejszy dzień minął. Trzymajcie się, pa pa!